Zostań naszym patronem już dziś, link w opisie filmu. Dziękujemy za dołożenie cegiełki do realizacji kolejnych wypraw. Nasi patroni serwisu PATRONITE i YouTube, dołącz do nich i ty.
Siemanko, witam was na kolejnej wyprawie w opuszczonym domu, w którym wejście nie było łatwe, bo przez zawaloną ścianę tutaj poopierane wszystko deski, nie deski. Lecz mówię, wdrapuję się, zobaczymy. Przez jakieś wejście. Jak do góry zaglądałem, patrzę, jest weranda, czyli to się weranda tutaj zawaliła. Tu są jakieś drzwi i okno też mamy. Za chwilę zobaczymy, co on kryje. Jakie tajemnice. Niestety o nim się nic nie dowiedziałem, ale wygląda dom bardzo staro. To podejrzewam, że właściciele zmarli. Może jakieś pamiątki znajdziemy? Obrazy? Albo jakieś, nie wiem, kalendarze, no cokolwiek. Dowiedzieć się, w jakim roku dom został opuszczony. Widzimy tutaj na werandzie różne pozostałości. Chłodnia, predom, polar, szafę, ubrania, jeszcze jakieś westfalka, stół, obuwie i basen, co potwierdza, że osoba starsza tu mogła go zamieszkiwać. Ciekawe, czy tam jest jakiś pustak, czy jakieś cegły, że się nie wytrafiło cegłami, chyba sobie jest zastawione. To nie będziemy pchać, rozwalać. A drzwi są otwarte czy zamknięte? Zamknięte. Nawet kłódka jest na w miarę świeżą wygląda. Ciekawe, ciekawe. Zaraz zobaczymy. Wejście przez kuchnię jest. Czekajcie, muszę się wdrapać. O! Łóżko. Jakieś ciuchy mamy. Koc. Tak jak mówiłem, jest to kuchnia. Jak widać. Lodówka, lustro. O kurcze. Podłoga cała oddycha. Na wkręty w woreczku depłem. Na lodówce mamy jakieś zdrowie, książki, gazety. Lipiec, sierpień 2014 rok. 11 lat. I radio. Beskid Unitra.
W super stanie zachowane. Kule. A czy w lodówce jakąś zawartość znajdziemy? Nie, pusta. Polar 135. Wiesz, tak z ciuchami? Kurczę, sufit. Klimatycznie to wygląda. Lecz nie fajnie dla obiektu. Tu mamy piec, wanienkę, naczynia, kolejny piec, butelka po żywcu zdrój z olejem zapewne, deska, wałek, kredens. Tu mamy numer telefonów na kartce powyżej, a poniżej sztućce, filiżanki, jakiś kubeczek metalowy, na szafie jakieś pozostałości, waga, patelnia, ciężarek dwukilowy, jeszcze ręcznik wisi, obrazek z Matką Boską, a na kredensie ojciec Pio. O kurczę, jaki Armagedon. Suknia? Ale komuś się nudziło. To jest chamskie. Żeby ciuchy tak powywalać z szafy. To jest straszne. Stół drewniany, rozkładany i komoda. Jaki obraz duży. Pod twoją obroną uciekamy się. Mamy Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia z roku 1956, jak się nie mylę. Lekarskie pismo tak zwane. Szkatułkę. Zdjęcie mieszkańców bodajże. Kolejny obrazek święty. Oparty o kwiaty. Wyro i tapczan. Tutaj bodajże pozostałości od pieca kaflowego. Jak się nie mylę.
Mamy magnetofon, Celtron, Emanuel Unitra, adapter i kasety. Disco, lata 90., Disco Jack, 91 rok. Gorzów, Blue System i piosenki święte. Zamknę drzwi, chlebownik, a w szufladach gniazdka. Jakiś dokument. Tutaj też mam obrazek święty. Wielki jak skrzypią. Kredens. O kurczę, znicze świętej pamięci. I kolejny obrazek święty. Toaletka. Kwiaty. Zdjęcie z ślubu. Na wodę święconą. Matka Boska. Szelki i maść. Tu jeszcze jakaś broszka się zachowała. I to nie jedna. I wsówki. Tu jakieś talerzyki widać. Ale tu też komuś się nudziło. Strasznie. Mebele złożone. I mamy pamiątkę Komunii Świętej z roku 1925. O kurczę. 100 lat. Równy wiek ma. Jeszcze idealnie zachowane pismo. Niewyblakłe. Mega. Stuletniej pamiątki jeszcze nie trafiłem na urbexie.
Wojewódzkie Zjednoczenie Przedsiębiorcze. A rok, kolor orzech, kategoria A. Roku niestety nie widać. Z którego roku jest blat od stołu? Tu też mamy pamiątkę Komunii Świętej, ale tu niestety już nie widać dnia. Kurczę, szkoda. Dnia znaczy daty. Jeszcze gniazdka, jakiś stary przełącznik. Kurde, mały domek, szkoda. I szkoda, że tak zdewastowany. Ale miejmy nadzieję, że ktoś się nim zaopiekuje, skoro ta kłódka w miarę świeża jest na drzwiach. Kanki do mleka widzimy. I spróbujemy może zamknąć to okno jakoś. Kurde, plecak mi się zaczepił. Ajajaj. Dobra, mam. Ajajaj, to nie da rady. A bo tu są haczyki. Od środka. I trzeba było zamknąć. No nic, chociaż tak, żeby się nie rzucało w oczy wtedy. No to co, ja się wdrapuję. I widzimy się za tydzień na kolejnej wyprawie. Zostaw <laughs> suba, łapkę w górę. I do zobaczonka. Trzymajcie się, pa pa.